Targoś, Primost Polska, PRIMOST Południe. Łączy nas wspólny cel. Zapraszam.
Dzień dobry. Szanowni Państwo, nazywam się Michał Targoś, jestem dyrektorem handlowym w firmie PRIMOST Południe. Moja prezentacja będzie inna niż dotychczasowe, ponieważ nie będzie dotyczyła żadnych zagadnień technicznych. Będzie to tak naprawdę prezentacja działalności naszej spółki. Ponieważ jesteśmy na rynku od zaledwie 2 lat, być może nie wszyscy z Państwa już o nas słyszeli. Dlatego w tak zacnym gronie pragnę w kilku słowach przedstawić to, co w ciągu tych 2 lat udało nam się osiągnąć. Firma powstała w 2019 roku na bazie wyłącznie polskiego kapitału. Z pomysłem na działalność w zakresie robót związanych przede wszystkim z budownictwem infrastrukturalnym. Kierunek, który sobie obraliśmy, skupia się głównie na generalnym wykonawstwie. Jako nowy podmiot musieliśmy się jednak zmierzyć z wieloma trudnościami. Trudności tych na pewno nie pokonalibyśmy, gdyby nie bardzo doświadczona kadra pracownicza oraz rozbudowana struktura spółki, które w uporządkowany sposób pozwalają na realizację wszelkich naszych przedsięwzięć. Struktura składa się z kilku działów. Kluczowy z nich to dział przygotowania inwestycji, który opracowuje składane przez nas oferty przetargowe, ale również oferty podwykonawcze. Drugim z kluczowych działów jest oczywiście dział realizacyjny, który składa się z kolei z bardzo doświadczonej kadry kierowniczej, kadry inżynierskiej, ale także bardzo doświadczonych brygad pracowniczych. Pozostałe, nie mniej ważne działy to tak zwane działy wsparcia, to dział m.in. prawny, dział handlowy, dział finansowy, a także magazyn i baza sprzętowa. Jeżeli chodzi o zakres działalności naszej firmy, obejmuje on przede wszystkim kompleksowe wykonawstwo robót w zakresie branż drogowej, mostowej oraz towarzyszącej infrastruktury. Z kolei roboty te wiążą się z wykonywaniem robót m.in. ziemnych, ciesielskich, zbrojarskich, betoniarskich, wykończeniowych czy też montażu konstrukcji stalowych, konstrukcji wsporczych.
Wszystkie wymienione te prace, poza zasobami ludzkimi, wymagają również zaangażowania sprzętu. Kładziemy bardzo duży nacisk na to, aby w tej materii być samowystarczalnymi. Dlatego stworzyliśmy i ciągle rozwijamy bazę sprzętową. Na dzień dzisiejszy możemy pochwalić się naprawdę pokaźnym parkiem maszyn. A sprzęty, które posiadamy, to m.in. żuraw Terex Demag o udźwigu do 80 ton, wywrotka samowyładowcza, koparki gąsienicowe, koparki kołowe. Posiadamy również osprzęt do tych koparek, które pozwalają nam realizować roboty rozbiórkowe we własnym zakresie, a także roboty związane z zabezpieczaniem wykopów, na przykład poprzez zabicie ścianek szczelnych. Do mobilizacji tych sprzętów na nasze inwestycje posiadamy również środki transportowe, między innymi platformy niskopodwoziowe, które pozwalają nam dostarczać wszystkie nasze sprzęty na realizowane przez nas inwestycje. Ponadto dysponujemy również środkami transportowymi wyposażonymi w dźwigi, które pozwalają w dużym stopniu zabezpieczyć nasze budowy pod kątem robót, gdzie wymagane są sprzęty do transportu poziomego, ale również pionowego. Doświadczeni kierowcy oraz operatorzy, a także bardzo umiejętne planowanie pracy sprzętu powodują, że jesteśmy samowystarczalni, a co za tym idzie, jesteśmy w stanie zoptymalizować pewne koszty i wykorzystać to, czy to przy kolejnych realizacjach, czy przy kolejnych wycenach. To tyle, jeżeli chodzi o profil działalności naszej spółki. W tej chwili chciałbym przedstawić Państwu zrealizowane przez nas inwestycje. Pierwszą i jedyną realizowaną w 2019 roku inwestycją jest budowa mostu na potoku Jodłówka w miejscowości Jodłowa dla powiatu dębickiego. Niewielki obiekt, ale jak na początek wystarczający. Obiekt o konstrukcji ramy żelbetowej rozpiętości niespełna 13,5 metra. Kolejna realizacja to już realizacja na początku roku 2020. Dla gminy Zielonki realizowaliśmy temat pod nazwą Rozbudowa drogi gminnej wraz z przebudową obiektu mostowego na potoku Koszkiewka. Tutaj obiekt o konstrukcji stalowej z blachy falistej o rozpiętości niespełna 7,5 metra.
Kolejny temat to już znacznie, znacznie większy temat, zarówno pod względem ilości robót, ale również wartości kontraktu. Jest to remont wiaduktu drogowego w ciągu drogi krajowej nr 78 w miejscowości Zawiercie. 200-metrowa estakada nad m.in. linią kolejową oraz ulicami miejskimi do wykonania remont obiektu. Kolejny temat to przebudowa wiaduktu na ulicy Żorskiej w Rybniku. Bardzo ciekawy temat, również nad liniami kolejowymi. Konstrukcja obiektu to wiadukt na belkach prefabrykowanych typu T. Kolejny zrealizowany temat to remont mostu przez rzekę San w miejscowości Radymno. Konstrukcja obiektu zespolona o rozpiętości około 200 metrów. Remont polegał głównie na wykonaniu antykorozji konstrukcji stalowej obiektu. Kolejny temat realizowany w ramach tego samego zadania to remont mostu przez rzekę Nowa Dęba w miejscowości Nowa Dęba dla Generalnej Rzeszowskiej. Tu znacznie mniejszy obiekt do wymiany skrajnej belki i roboty w większości wykończeniowe. Ostatni zrealizowany i zakończony temat to temat realizowany dla Generalnej Poznańskiej. Było to dokończenie robót w ramach budowy drogi S5 Poznań-Wronczyn. W ramach tego zadania kończyliśmy roboty na poszczególnych obiektach mostowych w celu oddania do użytkowania. W tej chwili przedstawię Państwu realizacje, które w tej chwili realizujemy. Pierwszy z nich to przebudowa mostów nad rzeką Kamieniczką w ciągu drogi krajowej nr 1 w miejscowości Romanów. Dwa bliźniacze obiekty o konstrukcji ramy żelbetowej o rozpiętości 17,5 metra. Dosłownie za kilka dni myślę, że zakończymy pracę na tym obiekcie i oddamy obiekty do użytkowania. Kolejny flagowy, myślę, w tym roku temat to remont estakady w ciągu drogi krajowej nr 81 w miejscowości Skoczów. 400-metrowa estakada, dwie nitki do rozbiórki, dwa przęsła, a w pozostałym zakresie remont. Kolejny temat to realizowane jako podwykonawcy dla Drogbudu obiekt w Kolonii Poczesna w ciągu drogi wojewódzkiej nr 791. W ramach tej realizacji wykonujemy roboty ciesielskie, zbrojarskie, a także betoniarskie.
Kolejne tematy to tematy w formule zaprojektuj i wybuduj. Jest to m.in. obiekt w miejscowości Inwałd na potoku bez nazwy. Drugi z tematów w podobnej formule to obiekt na potoku Luszówka w miejscowości Chrzanów. Następny temat, temat dużo bardziej skomplikowany i myślę bardzo ciekawy również, przed którego realizacją jesteśmy w tej chwili. A temat jest, tak jak dwa poprzednie, które wymieniłem na etapie projektowym, to tunel pieszo-rowerowy w ramach zadania rozbudowa centrum przesiadkowego wraz z budową infrastruktury rowerowej w mieście Tarnowskie Góry. To, co w ramach tej realizacji jest interesujące, to to, że będzie ten obiekt realizowany w technologii przecisku fragmentu tunelu pod czynnym torowiskiem. Kolejny realizowany temat, też praktycznie już w tej chwili na ukończeniu, to rozbudowa obiektu mostowego nad Ciekiem Chudowskim w ciągu drogi krajowej nr 44 dla spółki restrukturyzacji kopalń. Tu na zdjęciu widzimy stary obiekt, który został wyburzony. Obiekt żelbetowy, natomiast w tej chwili zakończyliśmy montaż konstrukcji stalowej z blach falistych. I ostatni temat przedstawiany dzisiaj przeze mnie to przebudowa wiaduktu w ciągu drogi krajowej nr 1713S w miejscowości Katowice dla PZD Myszków. Stan obiektu fatalny, jak widać na zdjęciu, dlatego obiekt będzie w całości rozebrany i wykonany w tym samym miejscu nowy obiekt. Szanowni Państwo, mam świadomość, że zrealizowane przez nas inwestycje przedstawione w dzisiejszej prezentacji nie robią może bardzo dużego wrażenia, natomiast pokazują naszą historię i to, w jaki sposób się rozwinęliśmy. Jestem przekonany, że w dalszym ciągu będziemy się rozwijać i ten rozwój będzie dynamiczny, a przy kolejnej okazji jestem przekonany, że będziemy mogli się pochwalić kolejnymi, bardziej skomplikowanymi inwestycjami. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia na budowie.